To, jakiej muzyki słuchasz dzisiaj, nie jest twoją decyzją. To efekt wszystkich wyborów z przeszłości. Bo jako dziesięciolatek to, czy twój stary jeździ motorem i zbiera winyle oraz to, co koledzy przesłali ci bluetoothem w podstawówce, wpływa na to, kim będziesz. Bo muzyka to nie jest coś, co tylko leci w twoich słuchaweczkach. To coś, co kształtuje ciebie i to, jak się zachowujesz. A przynajmniej w tym filmie, bo w rzeczywistości to nie jest takie głębokie, ale to nieważne. Bo dziś, jak co roku, sprawdzimy to, kim jesteś. Ale tym razem zrobimy to inaczej. Najpierw sprawdzimy, gdzie to wszystko się zaczyna i jaką drogę przebywasz, aby w finale skończyć albo tu, albo tu. Standardowo proszę o waszych top artystów w komentarzu, jeżeli wrapped już wyszło, bo jak nie wyszło jeszcze, no to XD. Zaczynając od największego, czyli rapu. I tu mamy klasyczny podział na dwa. Nowy i stary. I jak to się zaczyna chronologicznie? Old school, czyli gość, który powie ci, że słucha rapu od 20 lat, a ma 22 i wtedy jedyne, co w swojej głowie widzisz, to mniej więcej to. To zaczyna się gdzieś mniej więcej w pierwszym, drugim etapie. Kiedy siedzisz ze starszymi kolegami na ławce i on wyjmuje MP3, pokazuje ci piosenkę i mówi: patrz, jakie to jest cool. I w sumie to na początku jesteś zdziwiony, że wow, jaki to jest mega super. Ale dobrze wiesz, że prawda jest taka, że podobało ci się to tylko dlatego, że przeklinali. Nie udawaj, że wtedy myślałeś o tekście, nie interesowało cię, co mówią. Ale potem sam już zaczynasz odkrywać nowych artystów, nowe rzeczy i w kółko o tym gadasz, bo wchodzisz w peak golden era rapu. I na ten czas tak mniej więcej to wygląda. Jednak kiedy już podrośniesz to, kim są oni teraz? Po tym wszystkim, po piku, zawsze nadchodzi załamanie. Kiedy słyszałeś już wszystko 1000 razy, kiedy nic nowego, dobrego nie wychodzi, więc w sumie słuchasz tego samego albo rzeczy, które kojarzą ci się z dobrymi starymi czasami. Tylko jest jedna wielka wada, bo nie masz z kim o tym pogadać. Przez to, że osób słuchających oldschoolowej muzyki raczej więcej ubywa niż przybywa, to jesteś trochę na wymarciu. Nikt się w tą niszę nie dostaje sam, zawsze ktoś musi cię w nią wrzucić. A jeżeli ci starsi koledzy, którzy ci to pokazali, już nie słuchają Molesty, tylko Playboi Carti, to kto ma to zrobić? Więc jak wygląda rozwój tej postaci? Case jest taki, że w sumie nie rozwija się. Słuchałeś tego samego w podstawówce, w liceum i teraz też. Bo realnie są dwa typy oldschoolowców, którym włączysz nową muzykę. Pierwszy jest taki, który uważa, że jego muzyka jest najlepsza i wtedy reakcja jest całkiem oczywista.
To nie jest rap, kurwa, nie będę słuchał piszczenia jakiegoś geja.
A druga to moment, kiedy już to przeszedłeś i myślisz, ech, kiedyś to było fajnie i jakby nie umiem poczuć tej nowej muzyki tak samo jak tamtej, ale no niech chłopaki się bawią, nie? Każdy lubi to, co lubi. Bo wiadomo, na pewno tym chodzi o zmianę formatu i przekazu, bo kiedyś to rapowało się o problemach, że było ciężko, a teraz to raczej częściej mówi się o zabawie. Tylko że no, realnie wkurwienie się na to nic nie daje, tylko ty się denerwujesz. Bo prawda jest taka, że ludzie, którzy kiedyś odkryli old school, tak naprawdę już wtedy byli new school. Bo szukali czegoś nowego, brakowało im tego luzu. New schoolowcy kiedyś wyglądali tak. Pomyśl o tym. Dlatego, żeby zachować harmonię, ci zostają w starych, dobrych czasach, pod blokiem.
A teraz New School. New School to nadal rap, tylko że tutaj już nie nawijamy o problemach i o tym, jak jest ciężko, tylko raczej o pieniądzach, o tym, że ćpamy, ruchamy itd. Więc jak to się zaczyna? We wczesnym etapie twojego życia, kiedy to słuchasz tego samego rapu, który puścił ci starszy kolega, to w pewnym momencie podchodzi do ciebie inny kolega, raczej taki w twoim wieku z twojej drugiej grupy znajomych. I ten pierwszy raz pokazuje ci nową nutę z zagranicy. I od tego momentu czujesz, że słuchasz czegoś lepszego i niszowego, bo twoi koledzy tego nie znają. Co z tego, że ta nuta ma wykurwiście wielkie liczby, wtedy czujesz się wyjątkowy. Czy jest to w jakiś obiektywny sposób lepsze? Wiadomo, że nie. Ale nie udawaj, że nie czujesz się tak trochę lepiej, kiedy pokazujesz swoim kolegom nutę i widzisz, że im się nie podoba, więc myślisz sobie, że oni jeszcze nie rozumieją. Bo jeśli kiedykolwiek miałeś kolegę, o którym zastanawiałeś się, wow, jak można słuchać takiego gówna, to mam do tego teorię. Pomyśl o tym. Jesteś newschoolowcem, jara cię wszystko co nowe. Słuchasz w domu pierwszy raz nowej piosenki, która dopiero co wyszła. I myślisz sobie, ale gówno. Po czym nagle dzwoni kolega i się pyta:
Siema, widziałeś tę nową piosenkę? Stary, taka nowa, taka fresh jest. Zajebista jest, ale to trzeba mieć otwartą głowę, żeby to zrozumieć, nie?
Nie no stary, zajebista jest, ona od początku mi się podobała, serio, zajebista jest. I to toczy się tak dalej. Chcesz słuchać czegoś innego, bo ty masz otwartą głowę i zależy, jak bardzo będziesz chciał daleko tego brnąć, bo w pewnym momencie, jasne, możesz się zatrzymać. Ale równie dobrze możesz iść dalej i kto wie, dokąd cię to zaprowadzi. I ci, którzy się zatrzymają, mają proste życie. Natomiast ludzie, którzy pchają to dalej, już sami popadli w to perpetuum mobile. Cały czas się nakręcają, żeby słuchać to coraz nowszej muzyki, więc jedyne miejsce, do którego jest w stanie cię to doprowadzić, to wielki pokój, w którym cały czas leci przester. Stałe próbowanie się wyróżnić na siłę, doprowadzać się do najgorszych miejsc. I to jest ten główny podział rapu na dwa. Ale jeszcze chciałbym dodać trzeci bonus, bo wydaje mi się, że aktualnie jest mega ważny. Jednak zanim to zrobię, to muszę ci coś powiedzieć. Bo wiecie, jest coś, o czym rzadko rozmawiamy, kiedy mówimy o muzyce. O tym, gdzie jej słuchamy. Bo nawet jeżeli słucham zajebistej muzyki, ale niewygodnie mi się siedzi, to to nie jest to samo. I jeżeli ty też spędzasz połowę życia przy biurku, jak większość z tych bohaterów, to może warto zadbać, żeby to miejsce było wygodne. A zapewni ci to Diablo Chairs. I z racji tego, że idą święta i napisali, że ma być pozytywnie świątecznie itd., to zrobimy tak. Ach, idą święta, a jak święta, to prezenty. A jak prezenty, no to chyba jakieś mega zajebiście wygodne krzesło od Diablo Chairs. Każdy się chyba zgodzi, że dobre krzesło w twoim życiu jest mega przydatne. Pomyśl o tym. Kręgosłup masz lepszy, to możesz więcej grać. Wygodniej, to lepiej grasz. Ładne, porządne, kot zadowolony, o, proszę zobaczyć. A jak świątecznie, no to wiadomo. Przerwa, odpoczynek, gierki i rodzina. Bo w święta robi się świąteczne rzeczy, tak? Jest wesoło itd.
Ale wiecie, czemu realnie tyle mówię o Diablo Chairs? Bo są dobre. Jakby nie były, to bym tyle na nich nie siedział i nie miał tyle współprac z nimi, bo nie wiem, czy wiecie, jak to działa, ale jak kupujecie krzesła z moim kodem i wam się podobają i kupujecie przez to więcej, to wtedy ja mam więcej współprac i wszyscy zadowoleni. Więc Diablo Chairs z kodem ZEGE10, 10% zniżki dla moich widzów. Jeżeli chciałbyś sprezentować sobie lub komuś nowy fotel, link w opisie. Dzięki, KCWAS, wracamy do filmu. I jeszcze zanim przejdziemy dalej i wyjdziemy z rapu, to mam wrażenie, że muszę zrobić upgrade do undergroundu. I ja wiem, że to nie jest do końca under, tak? Niektórzy z tych ludzi mają setki tysięcy, jak nie miliony wyświetleń. Ale na początku roku byli jeszcze w underze, tak? SD Kid ma milion nowych słuchaczy co 2 tygodnie. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale ostatnio bardzo dużo osób zaczęło się interesować underem w tym roku. Może przez tę suchość w mainstreamie, generyczność, ale no to chyba takie też powinno być, jakby od tego to jest. Nie kojarzę, żeby wyszło coś mega nowego, rozpierdol w mainie, ale no na tym to polega. Jednak to, co według mnie zasługuje na największą uwagę w Underze w tym roku, to bity. Według mnie jesteśmy w golden erze producentów i to trzeba przyznać. Nawet jak wkurza się wszystko co nowe i piszczący głos. To jest w sumie śmieszne, bo wyobraź sobie, że całe życie słuchałeś radia, nie? Shakira, Rihanna, jakiś Ed Sheeran albo nie wiem, wszystko na boom bapie itd. Po czym nagle chcesz sprawdzić sobie Under, album, o którym jest tak głośno i pierwszym dźwiękiem, jaki słyszysz, jest to. Mnie to jara, ale rozumiem, że prawdopodobnie jestem przebodźcowany. A i w Polsce w ogóle uważam, że to jest pojebany rok. To, ile dobrych rzeczy w tym roku wyszło, jest crazy. Także wielki shoutout tu. Jednak kończąc, mimo wszystko uważam, że za różnorodność, za te eksperymenty to nieironicznie nie wiem, czy to nie jest najlepszy rok w historii Underu. Według mnie tak. A, no i oni też kończą tutaj. Metal. Nie wiem czemu, ale w mojej głowie metalowcem zostaje ten cichy dzieciak z twojej ławki. Ale to ma sens, bo większość ludzi przez twoją aparycję myśli, że jesteś dziwny i agresywny, ale ty po prostu lubisz, jak ktoś drze mordę, jakby to nie jest takie głębokie. Bo ta muzyka właściwie nie sprawia, że jesteś wściekły, tylko na odwrót. Ona sprawia, że ty przestajesz być wściekły. Inni słuchający tej wesołej muzyki nie mają gdzie rozładować swoich emocji, jakby to jest całkiem mądre. Wydaje mi się, że to może być prawdziwe. Pomyśl o tym. Na ogół wkurwieni ludzie nie słuchają metalu. Kogo jest więcej? Wkurwionych K-popiar czy wkurwionych metalowców? Hmm? Ogólnie to, jak to się zaczyna, to wydaje mi się, że są takie trzy główne drogi. Jedna to to, że twój ojciec to metal i z tym się można spotkać nieraz, jak idziesz do sklepu z płytami i jakiś ośmioletni dzieciak mówi do swojego ojca, że on chce tę płytę, a ty wiesz, że nie powinien jej raczej mieć.
Druga to to, że ktoś jest mega edgy i obejrzy Lords of Chaos, myśląc, że to film dokumentalny i że on już wszystko wie, nie? To jest najgorsza droga. A trzecia to to, że w sumie zajarał się metalem, bo twoje ziomki się tym jarały i podłapujesz to. A po czasie sam zaczynasz o tym myśleć i puszczasz sobie coś z ciekawości. I nie dziwię się, no bo w sumie to dużą ciekawość to wywołuje. Wręcz chyba największą ze wszystkich. Nie powiesz mi, że wyglądanie tak to nie jest mega aura. Nie, w ogóle mnie to nie interesuje. Na pewno bym na niego nie spojrzał. No i to oczywiście może także wyjść po prostu z zamiłowania do sztuki i ciekawości do muzyki ogółem. Raczej osoby jarające się metalem nie są tylko słuchaczami jednego gatunku. Raczej jarają się muzyką ogółem. Bo nawet jak ktoś słucha czegoś tak ciężkiego jak death metal czy coś, to nie znaczy, że nie odnajdzie się w czymś spokojniejszym. Na przykład jazzie. No, raczej nikt nie interesuje się jedną rzeczą. No i jeszcze jedna rzecz. W dzisiejszych czasach każda muzyka jest mega dobrze wyprodukowana. I w kontraście do tego nie każdy metal taki jest. I gdy słyszysz album, którego jakość jest, jakby został nagrany Nokią, a mikrofala robi za wzmacniacz, to to napędza twoją wyobraźnię i też zachęca do tworzenia, bo jeżeli widzisz, że nie trzeba mieć sprzętu za 100 tysięcy, żeby nagrać coś fajnego, to w sumie czemu nie spróbować? Poza tym to bardzo dobrze przełamuje normy i pozwala szukać piękna w czymś, co z natury ma być brzydkie. To chyba ma sens. Dlatego gdzie kończą? Nie wiem, osiągnął katarzis, Budda czy chuj. Po prostu ma idealny balans w życiu. I to jest piękne. Alternatywnym endingiem może być to, że razem z punkiem kończą na koncercie w piwnicy dla 20 osób i myślę, że to jest mniej więcej na podobnym poziomie co katarzis. Potem jeszcze możesz wejść znowu w ten rabbit hole, poznawać różne gatunki i prawdopodobnie już nigdy z tego nie wyjdziesz. I to nie tylko ty, bo prawdopodobnie twój dzieciak też. Rock. I myślę, że tu nie ma za dużego pola do dyskusji. Pokazał ci to twój stary. Tu nie ma co owijać w bawełnę, każdy dobrze wie, jak to się zaczęło. A zaczęło się nie od siebie, nie od twojego ojca, nie od ojca twojego ojca, a od wtedy, kiedy istnieje muzyka. Przenoszenie swojego gustu muzycznego na potomstwo to nieskończony cykl, który istnieje prawdopodobnie od wtedy, kiedy powstały pierwsze dźwięki. I ci ludzie są tego produktem. Jasne, oczywiście zdarzy ci się słuchać czegoś nowego, ale w większości jednak uważasz, że to, co było kiedyś, to był pik. A najważniejszy event w twoim życiu to przejęcie czegoś po ojcu. Czy to była kurtka skórzana, czy buty, płyt, fryzury, czy całego charakteru. Zawsze coś podświadomie weźmiesz po nim. I nawet jak o tym nie wiesz, to później rodzina ci powie, że twój ojciec zrobił to samo w twoim wieku. Nie da się od tego uciec. I jak miałeś spoko wysłagowanego ojca, to to właściwie jest big win, mucha majana, zajebiście. Ale jeżeli nie miałeś spoko ojca, to może być trochę gorzej. I nieważne, czy słuchasz indie rocka, starego rocka, czy polskiego rocka. Wydaje mi się, że wszyscy ci ludzie mają coś wspólnego, a jest to miłość do tego, co było kiedyś. Dlatego wspólnie kończą w jakiejś fajnej, miłej vintage kawiarni, która kiedyś była mega zajebista, Ale zamiast tego natrafiają tam na jakiegoś maczarewa, bo teraz trzeba być progresywnym, więc w sumie to masz przejebane. Jazz i muzyka klasyczna. I jakkolwiek to nie wygląda, to ma bardzo duże powiązanie z rockiem. Zobacz. Jak mówiłem, wszystko jest brane od twojego ojca. A to jest jedno z zakończeń, kiedy twoi rodzice chodzili do opery i chwalili cię, bo w podstawówce miałeś piątki z grania na cymbałkach i powiedzieli, że kurwa, zajebiście grasz na tych cymbałkach, teraz do końca życia będziesz grał na tych cymbałkach. I tu wszystko zależy od twojej jednej, najważniejszej decyzji. W zależności co wybierzesz, od tego zależy cała twoja przyszłość. Bo albo chcesz decydować sam o swojej przyszłości i mówisz nie. Będę rozsądny, znajdę normalną pracę, będę grał w wolnym czasie, ale nie stawiam wszystkiego na jedną kartę. To wtedy zostajesz tu. Ale jest jeszcze druga opcja. Bo w momencie, kiedy rodzice mówią ci, że serio zajebiście grasz na tych cymbałkach, a ty im wierzysz, to idziesz do muzycznej. A stąd już jest z górki. Okej, teraz coś nowego. Hyperpop to dziecko internetu. Coś, co ma obecnie złoty czas od 2020. I ciężko to opisać, bo to nie jest jeden jednolity styl, właściwie to nawet nie jest gatunek w sumie, a termin dla kilku. Charakteryzuje się maksymalistycznym i przesadzonym podejściem do popu z elementami z innych gatunków, czyli trochę taki eksperymentalny pop. Więc powiedzmy, że gdybyś miał normalną piosenkę z popu, to brzmiałaby tak, jakby leciała w radiu, a jeżeli chciałbyś zrobić z tego hyperpop, no to wtedy brzmiałaby tak.
I just wanna go real hard. I just wanna go real hard.
No. Typowe cechy to glicze, metaliczne brzmienie i zniekształcony głos. I czemu to się obecnie staje takie popularne? Kiedyś ludzie by tego nie mogli słuchać, bo by powiedzieli, że po prostu to jest nasrane i że ja bym też takie coś zrobił, albo jakby mój kot przebiegł po klawiaturze, to też by takie gówno wyszło. Ale teraz? Teraz każdy jest przebodźcowany i jak do ucha napierdala mu bas przez 3 minuty, to mu się to podoba. Bo tego słuchają ludzie dojrzewający w internecie, a dla osoby bez nabytego ADHD jest to męczące. Też to jest takie łamanie granic i lekkie pokazanie problemu cyfryzacji. Bo kiedy tego słuchasz, to nie jesteś w stanie za dużo myśleć, bo to daje ci tyle dźwięków, że w sumie zapełnia ci całą głowę. Natomiast uważam, że ta muzyka jest idealna, kiedy chcesz nadrobić stracony czas. Bo jak już jest chujowo i jedziesz tramwajem i jest zima, błoto, brudna woda, bo znowu nie odśnieżyli chodnika, bo twoje miasto macie w dupie, to chociaż niech trochę będzie fajniej. To teraz pop. Jak kiedyś byś powiedział, że słuchasz popu, to raczej nie byłoby to jakoś mega odebrane. Raczej by każdy powiedział, że jesteś NPC-tem. Ale teraz? Teraz to wydaje się być całkiem cool. Pop jest zdecydowanie spokojniejszy niż hyperpop. Tamten to mi się wydaje, że jest bardziej ekstremum. Z popem kojarzą mi się ludzie, którzy nie boją się kolorowo ubierać i nie boją się wychodzić z domu. Nie to co ten. Doceniają dobry wokal i nie przepadają jakoś niesamowicie za autotunem. Bo to jest po prostu taka muzyka, przy której każdy będzie się dobrze bawił. A jak nie dobrze bawił, to przynajmniej pobujał się lewo-prawo. A lepiej, żeby każdy pobujał się lewo-prawo, niż żeby dwóch typów się cieszyli, bo puścili sobie Blade'a na głośniku, a reszta wyszła. Bo to jest jej esencja, to jest przystępne i ma swoje zastosowanie. A teraz? Teraz to nawet przeżywa swój renesans i artyści robią pop dobrze. Są te nuty, które każdy zna, szczególnie jeżeli to White Girl Music z 2000 i 2010.
Przy tym każdy się dobrze bawi. Jeżeli się nie bawisz dobrze przy Britney Spears, to nie wiem, co robisz na domówkach, szczerze. Pewnie siedzisz w kuchni i rozmawiasz z ludźmi i mówisz, że o, jak kurwa można tańczyć, to jest takie mało nonszalanckie i oni nie wiedzą. No i tak właśnie wygląda twoja droga do tego. Jest taki podział. Ewentualnie, jeżeli coś nie pójdzie po twojej myśli w wieku tak około 14 lat, to wtedy lądujesz tu i zaczynasz słuchać K-popu. Ale jak myślisz, że K-popiary cringe, jak można tego słuchać, to przypominam, że ty słuchałeś Gangnam Style, jak miałeś 12 lat. Gratuluję mózgu. Ulala, co my tu mamy? Wow, wow, wow. Wcale tego nie było 20 razy na tym kanale. To, co kiedyś mówiłem. To uczucie, kiedy w pewnym momencie czujesz, jakbyś nie pasował do grupy. To tu, to jest kanoniczne. Kiedy większość dziewczyn bawi się i lubi te wszystkie słodkie UW rzeczy, to ty też je trochę lubisz, ale jednak trochę bardziej wolisz to. I tak goth jako subkultura wywodzi się stricte z muzyki i z poglądów politycznych. Jednak wiecie, jaki jest obecny problem gotek? Że nie mają czego słuchać. Bo jasne, na pewno obecnie wychodzi coś jeszcze ciekawego, ale chyba zgodzimy się, że peak to miało już za sobą. Chyba że jesteś tak wkręcony i chodzisz do tego jednego skłotu w twoim mieście, gdzie są gotyckie koncerty, to wtedy szacunek. Jednak wszystko, czego słuchałeś, wyszło, zanim ty byłeś na świecie. No i ile można słuchać tych samych nut? Jasne, są tacy, co powiedzą, że cały czas. Ale niektórych też to zmęczy. Do tego naprawdę nie zdziwię się, jeżeli dla odskoczni gotki słuchają dosłownie wszystkiego. Wpiszę teraz na TikToku, czego słuchają gotki i wezmę pierwszy wynik. Oto on, proszę, proszę zobaczyć. Pomyśl o tym, pomyśl, dokąd to idzie. Dalej, emo. Czy to jest podobne do gotyckiej muzyki? No za bardzo nie. Ale gotka też na pewno przechodziła przez emo fazę. Dzieciństwo miały prawdopodobnie podobne. Twoja osobowość zaczęła się realnie rozwijać w momencie, kiedy miałeś 12 lat i kłóciłeś się z mamą, bo ta nie pozwalała ci pofarbować włosów na niebiesko. I wtedy zaczął się twój bunt. Dlatego, żeby go okazać, idziesz do koleżanki, żeby zrobiła ci septum, bo to jedyny, który możesz później schować i mama nie będzie widzieć. Pamiętasz, jak mówiłem o metalu i o tym, że zostaje nim ten cichy dzieciak z twojej ławki? No to to jest podobny case. Tylko po metalu nie było tego aż tak bardzo widać, a emo w wieku 14 lat prawdopodobnie przechodzi już swój prime. Mam wrażenie, że oni jakoś szybciej dojrzewają niż przeciętny człowiek. To może być spowodowane, że za dużo siedzisz w internecie. Pierwsze emosy tworzyły się tu. W każdym razie, pierwsze oznaki tego pojawiają ci się wtedy, kiedy słuchasz Kotek pije mleko i nieironicznie ci się to podoba. Wtedy mogłeś już to wiedzieć. A kończy się na tym, że albo w życiu byś nie zgadł, że ta osoba jest albo była emo, albo od razu instant widać, że jest emo. I to jest ten typ, który słucha jednego gatunku przez paręnaście lat. Więc, gdzie kończą emo i goth? One we dwójkę idą do jakiejś ładnej katedry, bo gotka tak zadecydowała. Emo raczej wolałaby iść tu, ale katedra też git. I teraz, gdy mamy wszystkie te postacie, to każda z nich ma szansę na dostanie się do bonusowego, ukrytego etapu i zostać audiofilem.
Tym typem, który możesz wziąć obojętnie jaki zespół i on wymieni ci wszystkie albumy i wszystkich ludzi w zespole. Normalnie jakbyś go nie znał, to pomyślałbyś, że muzyka to jego praca. Jednak to jest naprawdę bardzo rzadki typ, głównie dlatego, że wymagania są bardzo wysokie. Dużo pieniędzy. Zapraszam na dwa nowe kanały. Piątek, pierwszy odcinek podcastu z muzyką TV w końcu. Nie wiem jeszcze, jaką tam nazwę daliśmy, ale na pewno się zmieni jeszcze 3 razy. Mi się gadało zajebiście, oby wam się tak samo dobrze słuchało. I zapraszam na drugi kanał, gdzie omawiam trochę bardziej poważne treści. Ostatnio wleciał esej o Żegnaj Eri. Szczerze uważam, że to jest najlepszy odcinek na tamtym kanale i to, że się prawie popłakałem czytając go, dużo o nim mówi. Dziękuję wszystkim wspierającym, bardzo się cieszę, że was mam, że mogę to robić. Także no, dzięki za oglądanie, KZ was. Elo.